Witam serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie ze skali. Scena, na której występują aktorzy, ma kształt prostokąta o wymiarach 14 metrów i 12 metrów. Jakie wymiary będzie miał ten prostokąt w skali 1 do 200? Skala 1 do 200 to znaczy, że 200 razy trzeba będzie pomniejszać. I tak, tutaj rysunek poglądowy. Scena w rzeczywistości, jakie ma wymiary? W rzeczywistości to znaczy w skali 1 do 1. Długość to 14 metrów, szerokość natomiast 12 metrów. Co mamy zrobić? Narysować ten sam prostokąt w skali 1 do 200, czyli 200 razy każdy wymiar ma być pomniejszony. No ale tak, skoro my mamy 14 metrów, to jest niefajna liczba do dzielenia przez 200, więc ja metry po prostu zamienię na centymetry. 14 metrów. Ile to będzie centymetrów? Wiemy, że 1 metr to jest 100 centymetrów, więc co zrobię? 14 po prostu pomnożę przez tą setkę. 14 razy 100 centymetrów to jest 1400 centymetrów. I tak samo zrobię z szerokością. 1 metr to 100 centymetrów, więc 12 razy 100 to jest 1200 centymetrów. Więc w rzeczywistości scena ma wymiary takie 1400 centymetrów na 1200 centymetrów. I te wymiary będę pomniejszała. Już łatwiej będzie mi podzielić, nie wyjdą mi ułamki, tak? Więc długość 1400 centymetrów podzielić na skalę, czyli na 200. Tutaj przy dzieleniu możemy w jednej i w drugiej liczbie skrócić po tyle samo zer, ostatnich, nie środkowych, tylko ostatnich. Inaczej mówiąc, 1400 i 200 podzielę przez 100, to zostanie mi tylko 14 podzielić na 2. 14 na 2 to jest 7, więc długość tego prostokąta w skali 1 do 200 będzie 7 cm. Natomiast szerokość 1200 podzielić na 200, to inaczej 12 na 2 to jest 6 cm. Więc szerokość prostokąta w skali 1 do 200 wynosi 6 cm. I mogę już podać odpowiedź. Prostokąt w skali 1 do 200 będzie miał wymiary 7 cm na 6 cm. Dziękuję.